Hejo, z tej strony naczelna szyszka wszystkich szyszek, czyli TV Szyszka i dzisiaj zapraszam Was do nieco krótszego filmiku, tak na odsapnięcie, ponieważ upały zaczynają już doskwierać wszystkim, a mi brakuje po prostu sił, żeby ogarnąć to wszystko. A to wystrał się zasilacz w tym komputerze, co widzieliście ostatnio w filmiku z Huawei'em, również sprawy szkolne i tak dalej, i tak dalej. A więc zapraszam Was dzisiaj na dosyć krótki filmik na temat, co udało mi się dostać za darmo od mojego kolegi i nie tylko. Zapraszam Was do oglądania. Na początek aparaty. Pierwszy z nich jest Pentax Optio razem ze 128 MB kartą Compact Flash. Ten kąsek został wyprodukowany w 2003 roku, no i oferuje dosyć, no powiedzmy, ciekawy ekran, gdyż nie jest on na stałe wbudowany, tylko on jest, tak jak w kamerze, wyciągany do góry i obracany wokół. Niestety aparat nie działa, nie włącza się nawet po wstawieniu świeżych baterii. No, trudno, przynajmniej będzie do crash testu na Sylwestra, jak zdobędę trochę petard. Na samej karcie Compact Flash znalazłem zdjęcia właśnie z Sylwestra 2002-2003 albo 2003-2004, no czyli moje klimaty miałem wtedy. Następnym aparatem jest Olympus Stylus z dziesięciokrotnym zoomem, no i już nieco lepszym ekranem, choć już niestety wbudowanym na stałe. Ten aparat nie wiem, czy działa, gdyż wymaga do działania dosyć niestandardowego akumulatora, no że w sensie własnościowego akumulatora, którego niestety nie mam. <laughs> Ale najdziwniejsze jest złącze do kart pamięci, gdyż, uwaga, znalazłem w niej przejściówkę z własnościowego złącza Olympusa do karty microSD. Szczerze powiedziawszy, pierwszy raz się na to natknąłem, już myślałem, kurde, no co to jest? Ale co tam. Pewnie jesteście nadal spragnieni. No to przed Państwem Samsung VP HMX10 w wersji PAL, czyli moja pierwsza kamera, że w sensie no pierwsza kamera, taka bardzo kamera, kamera, jaka gości tutaj na tym kanale. Być może jest ona trochę podobna do tej kamery Sapera, ponieważ ma ona oporowy ekran. Tak, ten co Saper tak bardzo nienawidzi. Plus nie wiem, czy ma też ślepy autofokus, gdyż ta kamera, tak jak poprzedni Olympus, również nie ma akumulatora. Dostałem to wszystko bez akumulatorów, nie wiedzieć czemu, może były cenne, albo właścicielowi po prostu brakowało, no i potrzebował do czegoś.
Następne w kolejce jest pudełko z dyskietkami. Otóż dostałem dyskietki 3,5 cala. Wasze ulubione dyskieteczki. Pamiętacie, jak używałem takich dyskietek w laptopie IBM ThinkPad A21e? No, marudziłem, że mam ich mało. No to proszę, dostałem tyle, że się w to w głowie nie mieści. Jest tutaj dosłownie wszystko. Nawet znalazłem dyskietkę startową Windowsa. No, robi wrażenie, powiem wam. <laughs> Może powiecie na to, żebyśmy kilka sztuk tych dyskietek odpalili na jakimś livestreamie. Może wszystkie odpalimy, może tylko kilka. Co wy na to? Dajcie również znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dalej mamy Discman z futerałem oryginalnym marki Denver. Nie wiem, czy działa, nie testowałem go jeszcze, ale jest w kiepskim stanie, gdyż klapa jest wyłamana, lata jak szmata i no i nie wiem, w jakim jest ogólnie stanie, gdyż jak mówiłem, nie miałem przy sobie baterii. Następnie mamy tajemniczy dyktafon Panasonica. Z tym niestety jest taki problem, że znalazłem go z dwiema bateriami alkalicznymi, które niestety już wylały. Tak więc zastałem tutaj masę kwasu oraz skorodowany środek, który tam po części przeczyściłem sprayem zapachowym Adidasa. No, zawiera alkohol izopropylowy, więc uznałem, że się nada. No i faktycznie trochę rdzawki zeszło, kwas zszedł, jednakże po włożeniu świeżych baterii, które jednak znalazłem, się niestety okazuje, że dyktafon nie działa. Również trafiła się ładowarka z laptopa marki BenQ. Może się kiedyś przyda do testowania innych sprzęciorów. Ale chwila, stop! Myślicie, że to już wszystko? O nie, nie, nie. Wujek Szyszka zadbał, żebyście dostali to, na co oczekujecie. No może to nie jest to, o czym mówiłem, ale zjawi się za chwilę. Przed Państwem kabel, przedłużacz, rozgałęźnik RJ11, czyli złącze telefoniczne. Również znalazły się dwa fabrycznie nowe nadajniki do telewizorów marki Samsung. Konkretnie są to nadajniki pilota uniwersalnego. Czyli podłączacie sobie taki dzyndzel do telewizora marki Samsung posiadający odpowiednie złącze, konfigurujecie pilota i voilà, możecie se sterować DVD, Xboxem czy też dekoderem. Na samym końcu zostawiłem najlepsze. Paczkę od Kiroweka. Chcecie wiedzieć, co jest w środku? Zaraz pokażę.
Otóż historia tej paczki zaczęła się od tego, że Kirowek wystawił ogłoszenie na grupie Elektrozłomiarze Sapera, że oddaje kartę Sapphire Radeon HD 3850. Więc sobie pomyślałem, kurde, no fajna karta, dobrze wyglądająca, może będzie do filmiku. No i się umówiliśmy na tym, że wyśle mi to paczkomatem na jego koszt. No i co? Paczka dotarła i faktycznie znalazłem rzeczoną kartę, ale i nie tylko. Znalazłem również wentylator, duże chłodzenie, pamięć RAM, kartę Wi-Fi oraz płytę główną. Niestety chłodzenie jest no-name'owe, wentylator ułamany, no karta Wi-Fi bez antenki może się nada. Natomiast płyta główna jest dosyć ciekawa, ponieważ jest to ASRock, model będzie na filmiku, który, uwaga, ma pamięć RAM poziomo u góry. Nie pionowo z boku, tak jak to zwykle bywa w płytach głównych. Tylko normalnie se u góry, bo czemu by nie. Przez co płyta wydaje się dosyć kompaktowa i stworzona do mniejszych obudów. Więc raczej znalezienie takowej nie będzie problemem. A właśnie, jeżeli już o tym jesteśmy. Na początku mówiłem, że mi się skichał zasilacz w komputerze z SLI, który miałem tam dokończyć kiedyś. Otóż powiem wam, że działał. Cały komputer działał na dwóch zasilaczach tylko przez jeden dzień. A potem zestrał się zasilacz. Od tak po prostu. Więc moja prośba do was. Jeżeli macie w domu zasilacz sprawny, choć nie do końca, albo znacie kogoś, kto ma sprawny zasilacz i chce się go pozbyć za darmo, to może do mnie śmiało napisać na Discordzie. Link do grupy znajdziecie w opisie. Niech się do mnie również skontaktuje ta osoba na czacie prywatnym Discorda. Następny filmik może wyjść nieco później, gdyż zamierzam nagrać filmik o pewnej ciekawej osobie nagrywająca TF-a, która bardzo lubi kolor zielony i gra szpiegiem. Możecie się już domyślić, o kogo chodzi. Ale jeszcze nie chcę niczego spoilerować. Tak więc w tym filmiku to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, cześć.